W tym roku mamy zakończenie projektu. Napisaliśmy taki projekt e, tradycyjne potrawy i atrybuty rękodzielnicze wpisane w rok kalendarzowy. To jest projekt sfinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego w ramach programu Edukacja Kulturalna z Funduszu Promocji Kultury. I w ramach tego programu e, przez cały rok odbywały się różnego rodzaju warsztaty kulinarne, rękodzielnicze, po to, aby starsze i młodsze pokolenie mogły razem współpracować, tworzyć różne rzeczy.
To jest od dzieciństwa. Moja mama kiedyś takie rzeczy robiła, była krawcową i szydełkiem, i ja chcąc mamę podpatrzyć, to brała nici od maszyny, szydełko i uczyłam się uczyć. Oczka, później pomału, pomału, taką małą serwetkę to mam do dzisiaj zrobioną. Pomalutku włączyłam się, zrobiłam, praktyki dużo dało. No i teraz robię właśnie różne rzeczy tutaj, serwetki, obrusy dawałam do Mariensztatu, dawałam też na dożynki, wystawy dużo było robione moich rzeczy. No i tutaj tak samo uczymy dzieci, które chcą się nauczyć robót szydełkowych, przychodzą, uczą się, robią pomalutku, ale, ale widać, że coś jest.
Staraliśmy się stawiać na takie stricte regionalne rzeczy, tym bardziej, że tutaj te tereny słyną z wielu lasów, więc e, i grzybki suszone, i grzybki świeże, i będzie zupa właśnie grzybowa, będą, e, będzie barszczyk z uszkami, będą pierogi, no wszystko tradycyjnie, wszystko będzie, wszystko będzie tak, jak nasze babcie, jeszcze babcie babci jadły, więc myślę, że to będzie tak maksymalnie tradycyjnie, jak się tylko da. Oczywiście spróbujemy tam do tego dołożyć coś takiego naszego, nowego, ale zachowując tą całą inwencję z tradycyjnych potraw. To będzie ryba, która będzie na zasadzie przekąsek. Ona będzie podawana na grzankach w lekkiej galarecie. Ona po prostu z racji tego, że będziemy mieć sporo osób, bo spodziewamy się może nawet do osiemdziesięciu osób, więc żeby każdy mógł po troszkę spróbować, to będzie właśnie to na zasadzie bufetu szwedzkiego. Grzanka będzie delikatnie posmarowana czosnkiem, na tym będzie ryba duszona w własnej że tak powiem, zalewie, własnym, w własnym sosie, własnym bulionie, z którego właśnie powstanie ta galareta, która będzie, będzie zalana. Dodatkowo no, gotujemy barszczyk oczywiście. No, bez barszczyku to żadna tradycja, żadna wigilia, więc barszczyk musi królować. Mamy łazanki, które będą w dwóch opcjach, w dwóch wersjach, bo będzie ze świeżej kapusty i będą z kiszonej kapusty. Oczywiście kapusta z grzybkami. Mamy jeszcze w planach kluski z makiem, więc jeżeli nam czas pozwoli, to jeszcze na stole wylądują kluski z makiem. Też będzie to w formie bufetu szwedzkiego, gdzie każdy będzie mógł po troszkę spróbować, żeby to też nie było jako główne danie.